Miejsce: Kalisz, Hala Arena. Data: dziewiętnastego listopada dwa tysiące jedenastego. Czas: dziewiętnasta trzydzieści. Wydarzenie: Fight Night, Kaliska Noc Walk. Zawodnicy: Marcin Najman, Wojciech Bartnik, Robert Ziętek, Radosław Radomski, Zula Walkowiak, Kinga Kycia. Walka wieczoru. Zawodowy mistrz świata Federacji W K N Mariusz Ziętek stanie do walki w obronie swojego tytułu. Prawdziwi gladiatorzy, prawdziwi gladiatorzy, prawdziwi gladiatorzy, prawdziwi gladiatorzy, prawdziwi gladiatorzy. Niesamowite sportowe widowisko. Niesamowite sportowe widowisko. Niesamowite sportowe widowisko. Niesamowite sportowe widowisko. Super fighty, super fighty, super fighty, super fighty. Na to niecodzienne wydarzenie sportowe zaprasza nowa Federacja Sztuk Walk A N W. Absolutny mistrz walk. Nie może ciebie tam zabraknąć. O oprawę artystyczną zadbają. O oprawę artystyczną zadbają Alicja Węgorzewska, Gorzki, Layna oraz Iga Wyrwał.